Witam ponownie. Postanowiłam nagrać medytację oczyszczającą, oczyszczającą czakry, i zobaczę, co mi popłynie. I jako odpowiedź, jako inspiracja. Widzę, że jest jedna osoba. Proszę mi napisać, czy mnie widać i słychać. Czy mnie widać i słychać, o, będę zaczynała medytację. Proszę się przygotować, jeżeli macie ochotę, w wygodnym dla siebie miejscu, usiąść wygodnie, oprzeć się stopy na podłodze położyć się, jeżeli tak jest wygodnie, bo czasami są jakieś problemy zdrowotne, ale żeby stopa była oparta o to, gdzie leżycie. Proszę wziąć kilka głębszych oddechów, a może raczej żeby to oddech wziął nas i spokojnie. Poczujmy swoje ciało. Przenoszę uwagę na moje stopy. Tak, już teraz pozwalam sobie oddychać z miłością, czułością, delikatnością i uwagą dla moich stóp. Pozwalam sobie poczuć czułość w moim sercu. I popłynie do moich stóp. Pozwalam sobie zrelaksować moje stopy. Stopy często zmęczone niosą nas przez całe życie, a więc pozwalam sobie poczuć pełen relaks w moich Pozwalam sobie puścić napięcia w moich kostkach, łydkach, kolanach. Pozwalam sobie puścić upór, skostnienie, nieugiętość, zaciętość. O, ktoś potrzebuje usłyszeć o zaciętości wobec mężczyzn innych ludzi. Światłem, mocustwórcy, niechaj popłynie w te miejsca do tej osoby, która tego w tej chwili bardzo potrzebuje. Rozluźnione już są całkowicie nasze kolana, uda, pośladki, genitalia, cały mój brzuch, klatka piersiowa, ramiona, kark, szyje. Pozwalam sobie na elastyczność. Wdycham światło spokoju, elastyczności, łagodności, miłości. Pozwalam sobie rozluźnić całą moją głowę, tak? Już teraz, z miłością, czułością, pozwalam sobie przepuścić przez całe moje ciało światło miłości, pokoju. Już teraz, gdy odliczę od pięciu do jednego, będę jeszcze w większym stanie relaksu. W głębszym stanie relaksu i przejdę do oczyszczenia moich centrów energetycznych. 5, 4, 3, 2, 1. Już jestem w pełni zrelaksowana i przenoszę uwagę na czakrę podstawy, która znajduje się u podstawy kręgosłupa Już teraz wydycham. Energię koloru czerwonego, tak. Energia światło czerwieni rozpuszcza, uwalnia. Cały program poczucia winy, światło i moc miłości rozpuszcza całe pokłady starej winy. Tak. Pozwalam sobie puścić czucie się absolutnie winną za wszystko, przed wszystkimi i z powodu wszystkiego. Pozwalam odejść całemu programowi poczucia winy. Nie jestem niewinna. Tak, napełniam się światem niewinności. Już teraz pozwalam sobie puścić całkowicie i do końca całą niemoc, wszelkie dolegliwości zdrowotne. Już teraz mocą światła stwórcy przepływa energia zdrowia do osoby, która bardzo potrzebuje dziś to usłyszeć. W poziomie czakry gardła są blokany, blokady i ja już Wpuszczam tam światło dla tej osoby, która tego teraz potrzebuje. I już teraz, przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę podstawy, przepuszczam Boską niewinność, Boską moc, zdrowie, Błokość. Światłość i czystość, spełnienie. Tak, już teraz w pełni czuję się spełniona. W każdej dziedzinie mojego życia dziękuję Ci Boże, że już teraz mogę czuć się niewinna, spełniona, zdrowa, zadowolona, pełna mocy i chęci do działania. W pokorze dziękuję. Przenoszę uwagę na czakrę podbrzusza. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. Już teraz przez czakrę podbrzusza przepuszczam cudne światło pomarańczowe. To cudne boskie światło mocy i miłości rozpuszcza całe niezadowolenie, wszystkie lęki, obawy, napięcia. Tak, już teraz, wszelkie czucie się niedocenioną, nieuszanowaną, zostaje rozpuszczone. I już teraz, przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otw otwartą czakrę podbrzusza, przepuszczam boską niezależność i puszczam wszelkie zależności, uwikłania. Tak, już teraz całkowicie zostają rozpuszczone wszelkie intencje podporządkowywania się, wchodzenia w jakieś zależności. Tak, mocą światła stwórcy zostaje rozpuszczone i już teraz całkowicie Oczyszczona, zharmonizowana, jeszcze bardziej otwarta. Czakra podbrzusza przyjmuje światło radości, spełnienia, zadowolenia, tak pełne niezależności, pełnego bezpieczeństwa, zgody, wygody, akceptacji, tak. Już teraz światło akceptacji. Wpływa na każdego, który słucha tej medytacji, akceptuje siebie, taką jaką jestem, akceptuje wszystko to, na co nie ma wpływu, bo to to jest, to się dzieje i już teraz pozwalam sobie przenieść uwagę na czakrę splotu słonecznego. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz, przez czakrę splotu słonecznego, przypuszczam cudne boskie żółte światło, światło spełnienia, światło przebaczenia. Tak, już teraz to cudne światło rozpuszcza całe poczucie braku. Lęku, że mi nie starczy, że mi zabraknie. Całe poczucie niespełnienia, nieprzebaczenia. Tak. Żółte światło miłości, radości, przepływa i całkowicie i do końca oczyszcza. Czakrę splotu słonecznego. Czakra, która jest naszym centrum energetycznym. To tutaj gromadzi się energia. To tu jest nasze centrum energetyczne. To jest nasze miejsce. Sytości, tak bym nazwała. Już teraz otwieram się. Na boski przepływ energii witalnej. Dobry Boże, dziękuję Ci za to, za ten przepływ, za to oczyszczanie. I już teraz, przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę splotu słonecznego, przepuszczam boskie spełnienie, boską obfitość materialną, duchową, związkową, zawodową. Tak. Otwieram się na ten pełny dostatek. Wiem, że jako dziecko Boga jestem godna, warta, zasługuję na wszystko co najlepsze. Potrzebuję się tylko na to otworzyć, poczuć. Tak, już teraz otwieram się na przepływ. I już teraz napełniam się przebaczeniem. Przenoszę uwagę na czakry serca. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakry serca przepuszczam cudne boskie światło. Przepuszczam zielone, saladynowe światło miłości, współczucia. I już teraz rozpuszcza światło, całe poczucie smutku, poczucie bycia odrzuconą, osamotnioną. Tak, już teraz światło rozpuszcza wszelkie wzorce nieszczerości, zachłanności. Tak, już teraz światło i moc twórcy pomaga. Uwolnić na wszelkie ograniczenia, ciężary, blokady, wszelkie zamknięcia na sercu. Tak już teraz pozwalam sobie otworzyć moją czakrę serca na miłość do siebie, na miłość do innych. Boże, dobry Boże, proszę, naucz nas miłowania siebie swoją miłością. Tak jak Ty miłujesz nas bezwarunkowo, tak naucz nas tego miłowania siebie Twoją bezwarunkową miłością. Wesprzyj, proszę, aby się nie oceniać, nie krytykować, nie wymagać tyle od siebie. Często, kochany Boże, robimy sobie taką krzywdę tak dużo wymagając od siebie, że brakuje nam sił. Często chcemy tak bardzo zasłużyć na miły, że pracujemy ponad siły i uznanie. Boże, proszę, ześlij światło zrozumienia, że jestem istotą dobrą, godną i zasługuję na wszystko, co najlepsze i wszyscy, którzy słuchają tej medytacji, Otwieramy się, prosimy. Wszyscy, którzy są na to otwarci gotowi, otwierają swoje serce. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czagrę serca przepuszczam czystą, boską miłość, współczucie, współodczuwanie, szczerość, hojność, tak? Otwieram się całkowicie na hojność, na hojne czerpanie od Ciebie i dzielenie się z innymi ludźmi, Boże. Już teraz przepuszczam wdzięczność, radość. Tak raduję się, szczęśliwa jestem, że mogę być z wszystkimi ludźmi, tymi, którzy w tej chwili są na lewie i z Tobą, Boże, że nas wspierasz. Za Twój cudny przepływ. Dziękuję Ci Boże. Przenoszę uwagę na czakrę gardła. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez centrum komunikacji naszej przypuszczę światło. Światło wiruje, światło oczyszcza, światło uwalnia. Wszelkie ciężary, trudy, zmęczenia, wysiłki, wszelkie wzorce zniewolenia, wszelkie wzorce ograniczenia, zakazy, nakazy. Tak, już teraz mocą światła niebieskiego, mocą światła i miłości, które płynie od Ciebie, Boże, jest to wszystko oczyszczone, uwalniane. Przenoszę uwagę na głębie mojego serca. Tak. Teraz pozwalam sobie zobaczyć, co tak naprawdę jest w tym moim sercu pozwalam sobie poczuć co jest w moim sercu. Już teraz. Przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną jeszcze bardziej otwartą czakrę serca, czakrę gardła przepuszczam boską lekkość, łatwość, spontaniczność, swobodę, przepuszczam wolność. Tak, z centrum serca. Popłynęło cudne światło swobody, lekkości, łatwości, wolności. I już teraz przenoszę moją uwagę na czakrę trzeciego oka. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odbakowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz, przez czakrę trzeciego oka, Przepuszczam czyste boskie światło. Światło koloru indygo wiruje, oczyszcza całą nietrzeźwość, nieprzytomność, otumanienie, ignorancję, cały strach, panikę, szok, przerażenie wszelkie traumy, które się zapisały w całym naszym życiu. Już światłem zostaje rozpuszczona cała niepewność, niezdecydowanie. Tak, już teraz pozwalam sobie to wszystko rozpuścić, zrzucam całą nieprzytomność trzeciego oka i pozwalam sobie zobaczyć siebie. I każdy z nas pozwala sobie zobaczyć siebie takim, jakim jest naprawdę światło prawdy. Pozwala zobaczyć, kim tak naprawdę jestem. Pozwalam sobie zobaczyć, że przyszłam po to na ten świat, by urzeczywistnić siebie prawdziwą, żeby poznać prawdę o sobie taką jaką, jaką, taką, jaką jestem, że jestem istotą godną, dobrą, łagodną, szczerą, uczciwą, mądrą. A to wszystko pochodzi od Ciebie, Boże. Tak, każde Twoje dziecko jest bosko mądre. Ponieważ to pochodzi od Ciebie. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę trzeciego oka przepuszczam trzeźwość, boską przytomność. Pozwalam sobie przepuścić boską mądrość, cierpliwość, spokój, pewność i zdecydowanie. Tak, już teraz idę śmiało i odważnie. Pewnie i zdecydowanie przez życie. Śmiało i odważnie podejmuję decyzje. Tu i teraz. Światłem mocą stwórcy zostają całkowicie rozpuszczone. Blokady. Które zostały, pozostały na trzecim oku. Już trzeźwość, przytomność, pewność, zdecydowanie, cierpliwość i mądrość wzięły górę i prowadzą. Mnie. Dziękuję Ci za to, Boże. Przenoszę uwagę na czakrę korony. Niech zostanie oczyszczona. Zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę trzeciego oka przepuszczam czyste boskie światło. Czystą boską, czyste boskie piękno, prawdę, prostotę, rzeczywistość. Już teraz przez czakrę korony spływa cudowne światło wolności, miłości. Pozwalam sobie to poczuć. Tak, już teraz przez stopy. Proszę energię ziemi o czyszczenie i zasilenie. Proszę energię światła o rozpuszczenie wszelkich pozostałości chorobotwórczych, energii, myśli, myśli smutku, rozpaczy. Tak, już teraz pozwalam sobie na ten przepływ. To tak cudownie jest poczuć, że wszystkie czakry są zharmonizowane, a ja jestem połączona ze źródłem, które jest nieskończone, niewyczerpane ze źródłem miłości boga. I w każdym z nas, w każdym słuchającym tą medytację. Dobry Boże, tak bardzo dziękuję, za inspirację, prowadzenie. Dziękuję mojemu opiekunowi, mojemu wyższemu ja, mojej kochanej duszy, Tobie, kochany Boże, za inspirację, prowadzenie. Dziękuję Ci za dobro, które, które zagości w sercach tych wszystkich ludzi, którzy wysłuchają tą medytację. Z głębokiego serca płynie energia zdrowia, wsparcia, zasilenia do tych wszystkich ludzi, którzy są na to otwarci i tego potrzebują. Tylko i wyłącznie zgodnie z, z Dobrem Najwyższym, tych ludzi z ich wolną wolą. Ci, którzy są na to otwarci i chcą przyjąć, niech popłynie, kochany Boże. Niech popłynie do wszystkich ludzi w Polsce i na całym świecie, do wszystkich tych ludzi, którzy teraz cierpią, do tych wszystkich ludzi, którzy nie wiedzą co dalej, bo stracili pracę, mają kredyt. Boże, proszę, niech popłynie iskierka spokoju, nadziei, odpowiedzi na rozwiązanie. Bo to przecież łączności z Tobą, Boże, nie ma tak, że nie ma wyjścia. Zawsze jest. Ty, kochany Boże, wiesz, że ja jestem tego przykładem w łączności z Tobą. Mogłam przejść tak trudną i długą drogę przez to życie, tak trudne zadania do odrabiania, ale na ile umiałem je odrobiłam. Dziękuję Ci, kochany Boże. A teraz pozwolimy sobie wrócić do tu i teraz. Pozdrawiam Was, kochani, wszyscy, którzy słuchali słuchaliście tej medytacji. Dziękuję tym wszystkim, którzy do mnie pisali, że, że tego potrzebują, że czekali na to, że im się to podoba i że bardzo jest potrzebne w ich życiu. To mnie bardzo cieszy, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli jest jedna osoba, która tego potrzebuje, to warto to robić. A więc chciałam jeszcze podziękować kochanej mojej fryzjerce Nikoli Lenik ze zgorza Lcana 69. Najkochanza. Fryzjelka, jaką znam, ale i osoba. Dziś, nie wiem jak to się stało, rozmawiałyśmy o tym, spotkałyśmy się tam w jednym czasie, cztery osoby, cztery osoby sensytywne, spirytualne, cztery osoby, które miały taką energię, że przez chwilę tam musiałam otworzyć drzwi, bo tak się nazbierało. To znaczy to, to, to nie było niedobre, ale poczułam, że nasze, nie tylko ja, że nasze, jedna pani była z Gerlitz, jedna z Zawidowa, Nikola ze Zgorzelca i, i to nie był przypadek. Pewnie i wy nie wierzycie w przypadki. A więc jeżeli się jak Jezus mówił: Jeżeli dwóch się spotyka w imię moje i ja tam jestem. A więc wszystkie osoby, które uczestniczyły w dzisiejszej medytacji, bardzo serdecznie chciałam podziękować. Ja wiem, że jest godzina, że ludzie albo wracają z pracy, mają mnóstwo zajęć i. I być może nie jest to dogodna godzina, żeby mogły uczestniczyć wajcie, ale tak popłynęło ode mnie. Tak popłynęło tak naprawdę z góry jako strumień inspiracji, że jest taka potrzeba. I dziękuję tym wszystkim, którzy odsłuchają później. Dedykuję również to dla Was. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Jeżeli ktoś ma życzenie, napiszcie, skąd jesteście. Fajnie to będzie. A jeżeli podoba Ci się to, co ja robię, udostępnij na swoim profilu. Być może jest ktoś, kto potrzebuje takiej medytacji, kto potrzebuje takiej inspiracji, a więc podziel się z tym innymi. Niech przybywają, niech korzystają, bo czas, jak każdy wie, jest dosyć trudny. A więc pokorze, miłością, wdzięcznością do następnego razu. Pa pa.